Siemanko ludziska, jeszcze wczoraj mówiłem wam o nadchodzącej Max 86 Overalla Hero SBC, że prawdopodobnie wyjdzie na dniach albo w niedzielę. No to już dostaliśmy potwierdzenie, że to Hero, znaczy potwierdzenie, przepraszam, przeciek, ale ze źródła, które z reguły się nie myli, czyli od FUT Sheriffa, który powiedział, że będzie Hero SBC już dzisiaj, już w środę o 19 dostaniemy prawdopodobnie Hero SBC, więc mówiliśmy o foderze, mówiliśmy o potencjalnych inwestycjach albo wręcz flipach, czyli na czym można dość szybko zarobić w dość szybkim przedziale czasowym, ale zanim sobie do tego wszystkiego przejdziemy, to mamy jeszcze jedną bombę. Dostaliśmy kilka godzin temu FC Pointsy za Ultimate Edition oraz za EA Play Pro. To jest kolejna gafa EA, bo powiedzieli, że ma to wyjść 19 października, w sensie, że co równy miesiąc będzie to dawane. Nawet było to w tych pitch notes, że tak miało być. No to zmienili chyba zdanie, może żeby uwalić handlarzy, może tak po prostu, może im się jak zwykle coś walnęło, więc FC Pointsy już dostaliśmy, nieważne czy jesteś na PC i masz EA Play Pro, czy masz Ultimate Edition, chyba nawet jak masz i Ultimate Edition i EA Play Pro na PC, to wydaje mi się, że nawet masz 4000 punktów. A co to znaczy? To oznacza, że jak widzicie, ja już dostałem swoje punkty i to oznacza, że no ludzie <laughs> będą otwierać paczki w sklepie, a co za tym idzie, co się z reguły wtedy dzieje? Rynek spada, więc dlatego nagrywam ten film znowu na rano, żebyście byli gotowi, że dzisiaj możemy zobaczyć spadki na rynku. Już je właściwie widzimy, na jaką kartę byście nie weszli, szczególnie na konsoli, chociaż no na PC też, dlatego dobrze, że na streamie wczoraj, zapraszam serdecznie, dzisiaj o 19 też będziemy na pewno robić Hero SBC, możecie też się dzielić ze mną swoimi trafami, bo na pewno będziemy tego SBC-ka otwierać, ale do tego przejdziemy później. Generalnie cały rynek spada już teraz, a prawdopodobnie spadnie jeszcze bardziej w ciągu dnia, chociaż no nie mogę tego zagwarantować, tak, ale wydaje mi się, że ponieważ będzie taki zasób z tych FC Pointsów, szczególnie na PC, jeśli niektórzy dostali po 4000 FP Pointsów, prawdopodobnie rynek no wyżej niż wczoraj to być nie będzie, dlatego też na streamie mówiłem, że rynek jest tak napompowany, nigdy nie wiemy, co się wydarzy na następny dzień i EA zawsze może czymś dowalić. Jeśli widzicie rynek bardzo wysoko, to ja zawsze biorę pewny profit i dlatego z większości rzeczy się wysprzedaję, a jak już, to flipuję. Nawet uciekłem właśnie z Alvareza, którego udało mi się kupić za 92 tysiące, 93, coś takiego, sprzedałem za 99, ledwo 1000 profitu, ale teraz jest za 83 tysiące, więc byłbym w plecy. Na Reindeersie jednym zarobiłem to chyba z 2000 końców, na drugim straciłem ze 4, ale teraz straciłbym więcej, mimo że dalej nie ma go na rynku oczywiście, bo no nie ma go w paczkach po prostu, bo jest jego specjalna wersja. Jestem ciekaw, czy Felix się trzyma. Właśnie tutaj na żywo sobie zobaczymy, jak wygląda cena. No Felix jeszcze w miarę się trzyma, ale no, mamy nad ranem, więc tak naprawdę to nie wiadomo, jak to będzie wyglądać w ciągu dnia. Mi się wydaje, że na większości kart możemy zobaczyć spore spadki, nawet Salma już spadła o 10 tysięcy w dół. To jest jeden faktor, a drugi to ja akurat tej paczki nie widzę, ale jeśli zrobiliście podstawowe zadania tam do odblokowania rynku i czegoś tam jeszcze, była taka seria zadań w Foundations to się nazywa w wersji angielskiej, podstawy chyba, coś takiego w polskiej. I wiele osób zobaczyło dzisiaj paczkę powitalną, czy nie powitalną, ona się nazywa jakoś Welcome Back Pack, czy coś takiego, powrotny dla powrotnych graczy, coś takiego, i ona kosztuje 50 tysięcy coinsów albo 500 FP-ków, więc tym bardziej <laughs> ludzie będą ją dzisiaj otwierać, co odblokowali to zadanie, bo ona jest mega opłacalna. Zaraz wam pokażę na moim Discordzie, jak ona wygląda. O, paczka dzwonu rozpoczęcia, tak się nazywa, i ona zawiera właśnie, jak skończysz te pierwsze koty za płoty, to 3 rzadkie karty piłkarskie, ale do tego 3 złote paczki piłkarzy premium, czyli te o wartości 25 tysięcy coinsów, czyli tam jest 3 złotych rzadkich piłkarzy, jeden z nich 80+ i reszta non-rarów, więc to jest zasób na rynek dość spory. Już po 19 zobaczyliśmy spadki na rynku, jak ta paczka wyszła, a teraz jeszcze jak mamy te FPki, no to ciężko mi jest uwierzyć, żeby rynek nie spadł bardziej w ciągu dnia, ale i tak uważam, że na nagrody z Division Rivals dalej się trzymam tego, że po nagrodach Division Rivals rynek odbije. Tylko mówiłem wam na wielu filmach, na Discordzie, na poradach handlowych, że mogę wam powiedzieć, że rynek będzie wyżej w czwartek, ale z jak niskiego pułapu on odbije, to musimy śledzić, co EA zrobi z dnia na dzień. Jeszcze teoretycznie możemy nawet dzisiaj wieczorem dostać ważne mecze UCL. Wątpię, żebyśmy dostali ważne mecze, ale czasem się zdarza, że na Champions League EA daje też paczki. Jeśli jeszcze ten wymienny zasób by wpłynął na rynek, to rynek krachnie jeszcze bardziej. Ale oprócz tego sama paczka z Hero też by zbiła rynek, też o tym trąbiłem na streamie, na Discordzie, że i tak rynek prawdopodobnie dzisiaj będzie miał lekką panikę przed Hero, więc nie dość, że panika byłaby i tak, że dodali te FPki za wcześnie, to jeszcze dodali tą paczkę powitalną. Więc wydaje mi się, że ciężko mi jest sobie wyobrazić, żeby rynek nie spadał dzisiaj chociaż w ciągu dnia, ale i tak prawdopodobnie na jutro odbije. Gdyby coś się zmieniło, to w jutrzejszym porannym filmie dam wam znać, bo prawdopodobnie też coś nagram, a jak nie, to zawsze będę oczywiście na streamie i na Discordzie. Pamiętajcie, że jak macie subka na moim Twitchu, to macie dostęp do kanału handlowego, gdzie na bieżąco wszyscy sobie pomagamy. Robię też notatki handlowe, przydatne porady, mamy też różne inne rzeczy, więc zapraszam was serdecznie i tak, nieważne czy zasubujesz z Amazon Prime, czy zwykłego subka, dostaniesz się na ten kanał bez problemu. Dlatego ja wyszedłem z większości swoich inwestycji, jeszcze kilka rzeczy mi zostało spoza paczek, ale tak naprawdę to wolę być prawie full liquid, czyli po prostu mieć większość coinsów przy sobie na dzisiejszy dzień, bo no zobaczę, jak będzie rozwijać się sytuacja. Też uważam, że karty Hero, możemy sobie spojrzeć na jakąkolwiek, żeby przejść tutaj do tych Hero. Pamiętajcie, że to będzie max overalla 86. Na nich, jak będzie dzisiaj panika, to ja bardzo chętnie myślę, że mogę się w nie zapakować po to, żeby no, na jutro one odbiły, albo nawet na dziś późny wieczór, bo wydaje mi się, że one mogą fajnie, fajnie dzisiaj spaść na panice, więc na pewno będę na to patrzył, będę to obserwował, będę Wam mówił na bieżąco na swoich pozostałych platformach, co się z tym wszystkim wydarza, ale też najtańsi zawodnicy, których używamy do budowania składów, czyli tak zwany fodder, też myślę, że dzisiaj trochę spadnie. Myślę, że ponieważ on był już nabity, myślę, że przez ten zasób zobaczymy spadki, możecie zrobić fajne licytacje i możecie znowu dorwać taniej fodder, bo na nim nie wiem, czy będzie się dało stracić, chociaż jest taka możliwość, no bo jutro będą nagrody, jeśli już ludzie skończą to Hero SBC, to i tak właściwie myślę, że fodder powinien się trzymać, ale w piątek wieczorem, jak dadzą specjalne paczki znowu do sklepu, to może fodder znowu spaść, więc uważajcie na to, ale dzisiaj w ciągu dnia, jeśli jeszcze go kupicie, to być może on na to Hero SBC trochę odbije, ale mi się wydaje, że to jest w ogóle, znaczy nie wiem, czy dałbym tyle kredytu EA, które swoją drogą zostało wczoraj wykupione przez księciów arabskich, więc zobaczymy, jaki to będzie miało wpływ na grę, czy zobaczymy, kurczę, więcej tych paczek jeszcze, czy co się wydarzy. Zobaczymy, oby jeszcze tak szybko nie zadziałali, mam nadzieję, bo na razie FC26 jest spoko moim zdaniem całkiem jako gra. Power Curve też nie jest taki wysoki cały czas. No, na razie moim zdaniem jest gierka dużo lepsza niż FC25. Mam nadzieję, że to będzie trwać jak najdłużej, ale wiadomo, wszystko się może zmienić tak jak na rynku naszym. Więc generalnie no dzisiaj ten fodder jest już trochę nabity i tak przed tym Hero, ale wydaje mi się, że to są i tak niskie ceny, tak? On z biegiem czasu będzie rósł. Nie będzie sytuacji, że karty 85 będą bezczynnie i przez tygodnie, miesiące stały po niecałe 4 koła. Właśnie teraz widzę, że spadły, bo one chyba już były po 4 koła, więc widać, że nawet fodder spada właśnie na tym zasobie, więc jeśli no chcecie zaryzykować, to możecie dzisiaj dobrać fodder i być może po 19 on trochę odbije, bo zobaczymy, jakie będą wymogi tego Hero SBC, tak? Może będzie jakiś skład 86, może 87, chociaż wątpię. Myślę, że dadzą 85 i 86. Na streamie w ogóle mówiłem, że wydaje mi się, że mogą być na przykład dwa składy 84, jeden 85, może będzie jakiś specyficzny przedział karty wymagany, może też być wymagana karta z drużyny tygodnia, jedna, i też tam ktoś właśnie się mnie pytał, czy te foderowe karty informów pójdą do góry. Moim zdaniem niewiele, może o 1000 maksymalnie, może o 2 podskoczą trochę, ale większość z nas ma chociaż jednego niewymiennego Team of the Week w klubie, więc raczej taki jeden SBC nie wpłynie na to, chyba, że Hero SBC będzie powtarzalny. Jeśli będzie odświeżający się na przykład co 3 dni, to to będzie trzymać fodder w miarę stabilnych cenach, nawet może rosnąć z czasem i tak samo Team of the Week też powoli powiedzmy, że mogą rosnąć, jeśli to będzie powtarzalne. Jeśli to będzie tylko do zrobienia raz i do widzenia, to raczej nie wpłynie to aż tak bardzo na cenę Team of the Week, ale może wpłynąć na cenę, znaczy fodder może trochę podskoczyć. Może tak się wydarzyć, że jeszcze będzie trochę wyżej, więc no jeśli chcecie licytować za niższe ceny niż widzicie tutaj, to myślę, że jest to całkiem bezpieczne, bo no teraz na szczęście ten fodder spadł. Gorzej jak właśnie wczoraj go kupiliście i on trochę sobie spadł, bo on już był nabity, no ale i tak to nie są jakieś horrendalne ceny, tak? To nie są jakieś wysokie ceny za fodder, żebyście wytracili nie wiadomo ile, a on z czasem, z biegiem tygodni będzie więcej SBC-ków, więcej tych hero picków i pewnie ikona wkrótce, znaczy za parę tygodni, więc ten fodder raczej dużo niżej już nie będzie. Ale przede wszystkim nagrałem ten film przed tym, żeby was ostrzec, że dzisiaj może rynek trochę spaść, no bo bardzo dużo faktorów na to wpłynęło, no te trzy, które wam powiedziałem, FPki, to, że była ta paczka i jeszcze Hero SBC też zrobi swoje, ale wydaje mi się, że meta karty będziemy mogli dzisiaj fajnie flipnąć. To będę mówił już o konkretniejszych pewnie na streamku, pewnie na Discordzie, ale wiadomo, o jaki przedział kart mi chodzi. Im droższy, tym bardziej bezpieczny, tym bardziej powinien odbić na czwartek, ale zanim odbije, to zobaczymy sobie, co się wydarzy właśnie do czwartku.
Trochę bym uważał z tymi kartami Barcelony, bo one są strasznie nabite i hype w końcu z nich spadnie. Nawet jeśli to są bardzo dobre karty, to i tak wydaje mi się, że one były dość nabite, ale i tak, jeśli spadną jeszcze o powiedzmy 10-20% dzisiaj, wątpię, żeby aż takie były spadki, no ale jeśli jeszcze zobaczę spadki, to w którymś momencie pewnie przeatakuje rynek, może po 19, może chwilę przed, zobaczymy, bo po 19 rynek może tak naprawdę zacząć trochę odbijać, bo jeśli nie będzie specjalnych paczek w sklepie, ludzie trafią jakiegoś hero, będą chcieli go obudować innymi kartami, niedługo już liga weekendowa, więc wydaje mi się, że akurat dzisiaj po 19 i w ogóle no jutro po nagrodach, ponieważ większość nagród jest niewymienne, to wydaje mi się, że rynek zacznie sobie powolutku odbijać. Nie wróci już raczej do tych cen najbardziej napompowanych, ale odbije z tego najniższego pułapu dzisiejszego, więc dlatego spróbujemy wyczuć jak najlepiej ten moment, być może przed 19, może w ciągu dnia. Zobaczymy, jak ludzie będą wstawać i ile właśnie tych FP-ków będzie otwierane. Na pewno niektórzy sobie też zostawią, no bo ja też jeszcze sobie nie otworzyłem. Patrzę, czy uda mi się odblokować właśnie tą paczkę, bo też słyszałem, że nie każdemu już się odblokowuje. Jeśli jej na początku nie widziałeś, to już możesz jej nie zobaczyć. Te paczki nie są jakieś powalające, nie wiem, czy też sobie tysiaka nie zostawię na karnet na drugi sezon, więc ja nie wiem, czy za dużo będę otwierał, może jedną dla fanu to 80+ sobie otworzę, zobaczymy, może na streamku, no zobaczymy, co zrobię, ale na razie jeszcze się wstrzymuję i myślę, że wiele osób też się wstrzyma, więc to nie jest tak, że wszyscy polecą i za te FPki otworzą, ale wiadomo, że większość no nie wytrzyma i je sobie otworzy, bo też będą chcieli mieć więcej końców, żeby zbudować swoje składy, więc wydaje mi się, że no teraz już <laughs> właściwie są spadki masywne. Zobaczcie, jakie karty bym wam nie pokazał, to są spadki, jest czerwona strzałeczka, wszędzie jest w dół. Zobaczmy sobie jeszcze na indeks, jak się załaduje. No patrzcie, co się stało, patrzcie, co się stało, kurde, jak oni to chyba o pierwszej w nocy czy drugiej w nocy dali te punkty, nie, chyba o pierwszej, no jakoś tak. W każdym razie no teraz jest bardzo wszystko sobie leci, więc te karty w mecie, wiadomo, tym, którymi ludźmi grają, tymi kartami, którymi ludzie grają najczęściej, nawet taki Pedri, który jest mocno w mecie, one widać, że trzymają się trochę bardziej. Pedri był w którymś momencie za 140, teraz jest za około 130, jeśli spadnie do jakichś 120, 110 na PC, to pewnie zacznę się interesować tym. Karty do 50 tysięcy będą miały większy problem z odbiciem, ale właśnie jakieś, wiadomo, Van Dijk'i, tego pokroju karty, które się... Też patrzcie na to, które najmniej spadły, nie? Jeśli nie spadły jakoś masywnie, widzimy, że spadki są póki co, nie wiem, tam o 8 tysięcy końców czy coś, to znaczy, że się w miarę trzymają. Tak samo Frenkie się całkiem trzyma, 220 to jest wciąż ogromna cena, więc takie karty powinny być w miarę bezpieczne. Diani bardzo spada, więc uważajcie na nią, ona ma tutaj ogromne spadki z tego, co widzę, ale w którymś momencie też będzie można się zainteresować, bo to wciąż jest bardzo dobra karta. Jeśli ona spadnie aż za bardzo, to też pewnie spróbuję może taką kartę kupić, ale ogólnie złote karty trzeba z nimi uważać, trzeba trochę uważać, ale i tak wydaje mi się, że zobaczymy dzisiaj niższe ceny w ciągu dnia i dlatego spróbujemy coś przeatakować. Uważajcie na takie karty jak Van de Ven, zawsze Wam to powtarzam, że niski overall jednak wpływa na to, że jest częściej pakowalny i nie odbija tak dobrze. Tak samo Marmoush również mi się nie podoba, podobna sytuacja, niski overall i dość często się sypie, tak samo Tonali, to jest bug akurat, nie wiem czemu pokazuję na PC, że go nie ma, bo jest, ale na takie karty uważajcie, a właśnie te droższe myślę, że mogą się trzymać. Karty spoza pak powinny być w miarę bezpieczne, na przykład Reindeers prawie nie spadł. Kupiłem go za 169, jest za 180, na panice był po 19, nie wiem dlaczego bardzo spadał. Generalnie jak panika jest ogólna, globalna, no to nawet karty spoza pak mogą spadać, tak? Ale jeśli właśnie na nich zobaczymy panikę, to one są najbezpieczniejsze, żeby potem odbiły. To też trzeba wziąć pod uwagę. Więc jak taki Reindeer sobie dzisiaj znowu spadnie, też można się zainteresować. Dobra, wydaje mi się, że dałem Wam wystarczająco porad. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, zapraszam serdecznie dzisiaj wieczorem na streamka, bo na pewno będzie no, stream właśnie z otwierania Hero SBC. Ja prawdopodobnie też ją zrobię. Dajcie mi znać, czy Wy robicie, co w ogóle myślicie o tej całej sytuacji. No i oczywiście też zapraszam na Discorda. Discord jest za darmo, ale jeśli macie subka na Twitchu z Amazon Prime bądź zwykłego, to też macie dostęp do kanałów handlowych, gdzie codziennie Wam pomagam. A i bym zapomniał, dostaliśmy już przeciek Team of the Week Free, która wygląda najgorzej jak dotychczas, nie wygląda za ciekawie, szczerze mówiąc, i nie dali Team of the Week Alvarezowi, więc niestety no on nie pójdzie w górę i bardzo, no wręcz spadła jego karta złota, teraz spadnie jeszcze bardziej, jak go nie ma i jeszcze jak był ten dodatkowy zasób, więc uważajcie, nie inwestujcie raczej w Alvareza, chyba że on spadnie bardzo i okaże się, że trzymają go na drugą drużynę tych opok, czy jak to tam się nazywa, czyli Cornerstones, bo w drugiej drużynie on może być, więc jeśli on dostatecznie spadnie, to też może być nie najgorszym targetem, no ale chamstwo, chamstwo, że za swojego pięknego gola Alvarez nie dostał Team of the Week, tylko dostanie Kokę, więc chyba specjalnie dali tak beznadziejną drużynę tygodnia, żeby, bo jest pierwszy tydzień ligi weekendowej i chcą, żeby po prostu no nie było za dobrych nagród, bezczelne, ale nie brałbym to powyżej tego, co EA potrafi zrobić, że prawdopodobnie zrobili to celowo, że ta drużyna tygodnia no jest po prostu słaba. To by było na tyle na dziś. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie, dzięki za całe wsparcie, jesteście niesamowicie liczni, muszę to powtarzać, bo po prostu nie spodziewałem się, że będzie tyle ludzi w tym roku, więc bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Mam nadzieję, że to oznacza, że porady się sprawdzają, że w miarę podoba Wam się mój content. I co? Widzimy się wieczorem, dzięki za oglądanie i do następnego.